Cześć wszystkim, ja jestem Skiper i witam was w Need for Speed Hot Pursuit. I dzisiaj mam na wstępie do powiedzenia wam kilka rzeczy, tylko najpierw wybierzemy samochód. Yy, a, Camaro. I tak, yy, w opisie filmiku będziecie mieli yy, mojego Gmaila i mojego, znaczy Skype'a pod kanał. Yy, tak jak, jakbyście chcieli pogadać, myślę, że to będzie fajna forma, żeby się z wami utożsamić, no i pogadać. I dzisiaj jest ze mną Xar. Jesteś tam?
Siema.
No siema. No ale w związku z tym, że y, po kilku stronach na moim biurku są sterty nauki w różnej postaci i nie zdążyłem nic dzisiaj przygotować, tak żeby wam opowiedzieć, więc dzisiaj jest ze mną i o czym?
Jestem.
A, i Xar zaproponował, żebyśmy pogadali sobie o tych starych, białych komputerach, które powoli żółkną.
No właśnie.
Słuchaj, ale nie śmiej się, one kiedyś były bardzo dobre. Ja jeszcze taki mam ubaw...
No wiem, sam taki miałem, jak miałem dwa lata i pamiętam.
Słuchaj, dwa monitory kineskopowe mam. W do... Ło! A, bo ja tu nie czekaj, bo ja to się muszę odbić od tej ściany. Tak.
Jak mnie oglądam na Skype'u. Zaraz to do ze strzelbą.
Jara mi po oczach tym sygnałem. Nie wiem, na cholerę oni to wymyślali. E, sygnał się wyłączył.
A co, jedziesz policją? Jedziesz policją?
Tak, o, tu jest. O, wyłącz się tutaj. Dobra, whatever.
Nie wiem, jak rozmawiam przez Skype'a i cały czas jestem na twojej kierownicy.
Ha, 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 ha. Jednego zatrzymałem i przejechałem przez kolczatkę nietknięty.
O.
Ale fajnie, słuchaj, dwóch gości na mnie wpadło od razu, tak.
I co, zatrzymałeś? Czy nie?
Nie. Znaczy dwóch zatrzymałem, bo na mnie po prostu wpadli i są rozbici, nie? E, I E N jest tutaj. Puścimy trochę z gazu, żeby się wbił. I bum. Dobra, teraz by się przydał helikopter. Wbić się w kolczatkę.
Grzeczność dzieci.
Czekaj, gdzie on jest? Gdzie on jest? Bo ja go nie widzę. Eee, chyba, dobra, to nie, to nie, to w B M W. Uuu, ale pięknie dzisiaj idzie na wstępie, słuchaj.
Tak?
No to powiedziałem.
Szkoda, że tego nie widzę. A, już zepsułeś.
Tak, wbiłem się w samochód z naprzeciwka. Zdarza się. Gdzie oni są? Wszyscy są za mną?
Wszyscy...
Ej, słuchaj, to będzie chyba...
<laughs> Nie ma jak policja, która jedzie przed poszukiwaniem.
Czekaj.
Ściga go. Ściga.
E, I E N, tu jest.
Gratuluję twojego geniusza.
Chodź tu, chodź, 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 chodź. Nie wyrobię się.
No czemu? O, dobra, zadziałało, ale z takim opóźnieniem. Nie wiem, czemu mi się strasznie ścina to. Chodź tu, chodź, chodź, chodź.
Hmm.
Teraz cię dorwę, słuchaj.
A co tam? Sobie.
O, teraz zadziałało. Słuchaj, no, cały czas mam...
Pobram sobie inny traf na tą paczkę.
No chodź tu, chodź, chodź, chodź. Teraz mi nie uciekniesz.
Ty mnie w ogóle słuchasz?
Bum! Jak pięknie. Takie fajne pomarańczowe Camaro właśnie pojechało.
No, serio mnie słuchasz? No, fajnie.
Dobra, sorry.
<laughs>
Ach, ale mam nadzieję, że widzowie się nie pogubią. Spróbuję dać... A nie, nie mogę dać w ten sposób. Hmm, bo myślałem, żeby dać, wiesz, mnie na jedną słuchawkę głośniej, ciebie na drugą, ale gra też by szła na jedną słuchawkę głośniej.
No, dziwnie to by wyglądało. Że ja mam jakieś stare słuchawki, które co jakiś czas mi jedna przerywa.
Jest to?
Engineering the future of speed enforcement.
O, słuchaj, filmik mamy.
Using an explosively pumped flux compression generator to fire
<laughs>
Jaki film?
military-grade electromagnetic blasts
Co się w nim dzieje?
I E M.
two times faster than currently deployed technology. This unit is taking our existing N N E M P generator technology to the next level.
I w końcu naprawiłem głos, już wie-, wiem, czego zapomniałem ostatnio zrobić. W ustawieniach, jak na-, próbowałem nagrać intro jakieś takie w miarę, żeby było. Tego niestety nadal nie ma. E, za-, wyłączyłem dźwięk, żeby się <laughs> nagrywał. I niestety zapomniałem go włączyć, więc na ostatnim nagraniu nie było części rzeczy słychać. Tak więc przepraszam. Ojej, dobra. Policja jeszcze raz? Czy pościgamy się teraz? Co sądzisz?
Tak, ja. Jak mam się ścigać z tobą?
Dobra, to pościgamy. <laughs> Hmm. Tak. To by było na razie na tyle. Zobaczymy, czy powróci. No, dobra. To teraz mamy zatrzymać kierowcę. Nie wiem, czy to już było. Chyba jeszcze nie. W każdym razie w tej misji chodzi o to, że mamy tutaj całą mapę do dyspozycji i mamy tylko no, czas dwóch minut trzydziestu sekund, żeby zdobyć złoto i wygrać i te sprawy. No to pomijam, szczerze. Jakoś bardzo to chyba nie jest interesujące. Jak jedziemy za kimś... Uuu, nie mamy I E M, ale mamy helikopter. W ogóle przydałoby się trochę przyspieszyć i włączyć ten sygnał. Czemu to cholerstwo się nie da włączyć? O, what the fuck? Też żeście to widzieli? Ja się tu zastanawiam nad światłami, więc nie, to nie, to helikopter nasz. A blokada też się przyda. Eee, to w takim razie helikopter jest tutaj. Gdzie on jest? Tu jest. Chodź tu, dziadu. Łatwo ci nie pójdzie.
Wow. Chodź tu dziadu, chodź dziadu, chodź, chodź, chodź. Nie ma tak łatwo. Come on here. Tia, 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 tia. O, chodź. No dzia... Brawo. Za inteligencję temu panu chyba już podziękujemy.
Spike strip has failed to slow the target.
Znowu? Co go nosi tak? Działaj, działaj, działaj. Boże, jakie to kamerozrywne. No co, blokadę prosimy? Dawać blokadę.
All units, roadblock in position ahead.
A chcę tego pana w końcu przyskrzynić. Minuta trzydzieści, a on się kręci w kółko w jednym miejscu. Kolczatkę go przynajmniej trafił.
Weapon systems are inoperative. Use direct force.
Gdzieś ten skurczybyk tu jest. Chodź tu, kolega. Nie ma tak... Oj! Tak, widzę, że używa kolców. A mnie niepokoi co innego, że mamy prawie dwie minuty. A dziad nam ucieka. Chodź tu, chodź. Mam pół minuty, ale dorwę cię w tym czasie. Zdążę. To nie... To w to nie wierzę. O, wbij się, wbij się. Tak, mówiłem, mówiłem. Jest złapany. Oj, słuchajcie, słuchajcie.
Officers have the suspect in custody.
Ale ostatnio pogrywałem sobie przy okazji właśnie tego filmiku informacyjnego w Dirta dwa i gra jest mm, nieporównywalna, niby chodzi o to samo, ścigamy się i tak dalej, ale tam naprawdę wiele rzeczy jest zmienionych.
This thing is over.
Zobaczmy, co dostaliśmy i pogadam o tym trochę. Chwilę dłużej. O, dostajemy nową klasę. Tak, tak, G T R, G T R, G T R! Jak ja lubię ten samochód. Nie wiem, czemu ten silnik jest taki zamazany. Dziwne. Ale w każdym razie muszę zobaczyć, ile nagrywam, a to będzie niestety trochę nieprzyjemne. Nie wiem, żeby to zobaczyć dziesięć minut. Ja bo chcę, chcę tak nagrywać, no tak, dzisiaj policja to policja. Tak, żeby, myślę, że piętnasto-dwudziestominutowe filmy będą niedostępne samochody. Oj, Panamera. Jak ja nie lubię tego auta.
W ogóle jakoś za Porsche nie przepadam. Ostatnio tutaj jak odśnieżali wielką koparką, tak przejeżdżali łopatą koło właśnie Porszaka dziewięćset jedenaście i tak tylko, żeby zarysowali tą łyżką, żeby się alarm włączył. A w ogóle tutaj trochę śniegu napadało w końcu. W Krakowie nie ma co narzekać. Rowerem nadal da się jeździć. Tak, o czym ja mówiłem? Nie tylko zostałem krótki. A tak, dobra, już pamiętam. E, miałem mówić o tym, czym Need for Speed się różni od Colina. Znaczy już właściwie to nie Colina, tylko Dirta.
All units, we have a high priority situation on Cascade Terrace.
Bo Colin wypadł z obiegu, że tak powiem. Chociaż bardzo żałuję, bo było to naprawdę coś zarąbistego. E, pozwól nam blokadę dajcie.
That's confirmed. Your roadblock is in position.
Bum. Oj nie. E, tak więc pierwsze różni się tam na pewno e, sterowanie, bo sterowanie jest zupełnie inne niż tutaj w Need for Speedzie. E, jest, nie wiem, bardziej czułe, tak to można nazwać. Tak, tak to się nazywa. E, jeśli tam lekko tylko ruszę kierownicą, to efekt jest praktycznie od razu widoczny, bo jadę, e, praktycznie się obracam. Czemu ty nie chcesz mnie tu zejść? No. E, Aston Martin tak. A teraz przydałoby się... E, I M. I M. Bum! O, akurat w tej grze ten samochód, właśnie co prawda jest to Porsche, no wydaje mi się taki klimatyczny, bo właśnie przez to, że ma te spoilery, te wszystkie takie bajery, przypomina te wcześniejsze części.
All units, we are detecting a power surge from the suspect. Be on guard.
No, czemu nie mogę użyć blokady?
All units, roadblock in position ahead.
To dużo wyjaśnia.
All units, local E M Ps are now authorized for use. Repeat, E M Ps are go.
Wiecie, bo we wcześniejszych wersjach było tego cholerstwa na tyle. O nie, Lambo, akurat Lambo.
E M P activated, acquiring target lock.
Dobra, trudno, został. No, nawiązuje tak strasznie, wiecie, do tych starych części, gdzie dało się wszystko zmieniać, sam, tak. Trochę to zaczyna przypominać YouTube'a, gdzie, nie wiem, czy widzieliście już nowy wygląd kanałów, gdzie po prostu personalizacja jest ograniczona praktycznie do minimum powoli.
All units, local E M Ps are authorized for use.
Nie wiem, co to ma na celu, ponieważ mi się podobały te stare wyglądy, gdzie dało się układać właśnie blokowo cały kanał praktycznie. E, potrzebuję blokady kolejnej. A, a dobra, może być. A, bo blokada mi się tak nie w pięć, nie w sześć ustawiła. W każdym razie no, brakuje, nie ma co. I starego Need for Speeda, i starego YouTube'a. Jest to dwie takie rzeczy. Bum. Audi leci, leci, leci. Tymczasem potrzebuję trochę zwolnić i przytrzymać gościa.
Co za człowiek? Jak on tam zjechał? No chodź, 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 chodź. W sam raz w to miejsce. Się ustawił i bum. No powiedzcie mi, że jeszcze nie dostał. Blokada.
Roger that, ten seventy-three approved. Roadblock units deploying directly ahead of you.
A. O. Trochę od tyłu przypomina to Astrę. Tak ten. Bum. Tak, praktycznie otarciem załatwiliśmy kolejne auto.
Suspect vehicles have been stopped. Good job, officer.
No, to teraz yy, powiem, że tak. Oprócz jeszcze yy, właśnie sterowania, różni się grafika, ogólnie całe założenia tej gry. Yy, nie wiem, z zewnątrz, jeśli ktoś nie grał, to wydaje się strasznie podobnie, nie? Takie rzeczy, ale szczegóły naprawdę uderzają w porównaniu, jak porównujemy te obie gry. O, awans dostajemy. Jak sobie wypłacę. <laughs> Jeśli mowa o awansie. Jeszcze jeden zatrzymałem, dobra. Tak, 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 strażnik. Jakie autka? Dajcie autka. W ogóle właśnie ponoć ostatnio testo-, znaczy wypuścili taką nową Panamerę. Nie wiem, właśnie nie mogłem sobie o tym przygotować nic.
S C P D, close the gap on speed racers. Delivering the most effective and most expensive obstructions.
O!
Porsche Cayenne turbos now deployed to add spice to your roadblock. Roadblocks of the S C P D in association with Porsche.
Tak, Porsche. W ogóle z kiedyś właśnie z tymi Porschami, z, z tym Porsche był problem, bo w amerykańskich coś się stało z, z turbosprężarką, musieli we wszystkich autach wymieniać. Ciekawe ile ich to, ile ich to kosztowało, tak z ciekawości. Hmm. Uuu, jeszcze coś. Hmm. Tak, włoskie, od razu widać po kształtach. Amerykańskie tak jakoś. Znaczy widać po kształtach, jak jest jakiś samochód produkowany, znaczy tworzony we Włoszech. Podgląd. No i to podgląd będzie ostatni. Tak. To jest chyba w ogóle japońska firma tego auta. Tak mi się kojarzy jakoś, albo Korea... Nie, koreańska, nie. O, co ja mówię. W ogóle na nazwy tego Kogiesing, czy jakoś tak się to wymawia. Nadal nie umiem wypowiedzieć, czego bym nie robił. Nie potrafię.
All units respond. This is an emergency situation.
Ja chcę wyłączyć ten sygnał. On jest wkurzający, mruga po oczach. I wpieprza człowieka. O Boże, Boże, Boże.
Znowu o czymś mówiłem i znowu o tym zapomniałem. Muszę sobie chyba, nie wiem, notatki jakieś robić, czy co? Krótszy odcinek, a już zapominałem, co mówiłem przed chwilą. Nie powinno się zdarzać takie rzeczy. Hopa, hopa, hopa. I... No, ślizga się trochę. W ogóle też fizyka w porównaniu z Dirtem tutaj jest strasznie osłabiona, ponieważ jeśli tu wpadniemy w zakręt przy dwustu na godzinę, to praktycznie tego zakrętu nie, nie czujemy, a tam jak wpadniemy w zakręt, nie wiem, przy stu, stu dwudziestu na godzinę na żwirze, to no tutaj nawet na lodzie możemy wpaść, to tam od razu czuć, że się pojechało za szybko. O, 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 o. W ogóle planuję po tej serii właśnie nagrywać z Dirta dwójki, potem zobaczymy może z trójki. No, trójka też jest fajna, tam w ogóle został wprowadzony, sorry za kierownicę, od razu mówię. Mm, właśnie wprowadzony został ten LAN z podzielonym ekranem, więc może spróbuję, tutaj może mi się uda z kimś to nagrać. Tak, widzicie, profesjonalnie, dwa mikrofony w dwóch miejscach, żeby poszło na dwóch ścieżkach, żeby dało się to jakoś... Co jest? W miarę ogarnąć, kto co mówi. Ale to na razie plan tylko takie wstępne. Ja jeszcze tej serii nie skończyłem, więc w przyszłości nie biegam, tylko powiedzmy następną. Też się zastanawiam, jak tam z, z moją rozmową będzie. O, bo tu jest ciężko coś mówić i znaczy myśleć, mówić i sterować, a w tamtej grze, nie wiem, może po prostu poziom, na innym poziomie trochę zagram. Jak będę to nagrywał, bo wtedy przy tym poziomie zagram. Po prostu, żeby wygrać albo dojechać przynajmniej na podium. Nie, nie da się nic mówić, musi, trzeba się skupić nad tym, gdzie się jedzie, jak się jedzie. What the hell? Oh, i co jest przed tobą? Jak się zachowują przeciwnicy? I nawet powiem wam, że udaje mi się czasem dojechać bez uszczerbku na karoserii. Co jest przy tamtych goddammit, trasach ciężkie. O, o, o. Tak, szeroka droga, ja tu mam czasem najwięcej problemów. Było got, got, got. Tak, spróbuję wam kiedyś puścić też tutaj gdzieś w prawym okienku widok z kamery na to, co ja wyczyniam tą kierownicą tutaj. No co jest, żeby kolizja bloku. Zobaczycie, jak trzeba się starać, żeby cokolwiek tutaj osiągnąć. O, tak, a więc to by było na tyle. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.